Leżę w ciemnej przestrzeni, otoczona błądzącymi ślepcami o nieznanym imieniu. Krzyk płaczu miesza się ze sztucznie wykreowaną radością, próbując zagłuszyć moje trzeźwe myślenie. Słów prawdziwych unikam, a te fałszywe przenikają do krwioobiegu, budując system funkcjonowania na każdy kolejny dzień. Wstań. Pracuj. Nie zastanawiaj się nad tym, co powinnaś. Nie myśl o tym, co byś chciała. Nie rozpamiętuj tego, co się tobie nie podoba. Zatrzymana między euforią a rozpaczą, złapiesz oddech. Po to, by ponownie ruszyć w pogoń, wyczerpując organizm do granic. Biegnij. Biegnij szybciej. Jeżeli zwolnisz, perspektywa bycia na czas nie stanie się rzeczywistą. Choć rzeczywista w ogóle nie jest. Na pewno nie zdążysz. Widzę to w kartach, które wykładasz na stół. W tym tępym spojrzeniu. Braku umiejętności w posługiwaniu się narzędziami do wykreowania własnego losu. Nie dasz rady. I tyle. Wyścig przegrany już na starcie. Dziękuję.